Cześć, mówi do was Stachowsky w kolejnym odcinku z gry Hyper Light Drifter. Jeśli pamiętacie, spotkaliśmy tutaj poprzednio tego rycerza, który nas uratował i dał nam jakieś zadanie odnalezienia światła. Dał nam znaczniki. Raz, dwa, trzy, cztery fioletowe znaczniki. No i pójdźmy. Ten dolny wydaje mi się, że to jest taki znacznik, którego nie zbierzemy, bo on był w tej jaskini, ale spróbujmy zebrać pozostałe. No i proszę, już mamy kolejną znajdźkę. Zaraz będziemy mieli dwa punkty. Jak tylko cofniemy się do miasta, spróbujemy je rozdysponować. Ale powiem wam, że ładnie to wygląda tutaj też. Zmieniło się trochę otoczenie na inne. O, tu wygląda jak jakieś przejście. Spróbujmy może tędy. Może nie tak. O, na szczęście będziemy mieli uzupełnienie apteczki. Użyjmy sobie w takim razie tą pierwszą. Bierzemy kolejną. A tutaj są te wilki, które już spotkaliśmy na swojej drodze. To nowy typ przeciwnika. Ale tu mamy kolejne półki. Fantastycznie. Gdzie dzięki nim dojdziemy, możemy ominąć sobie pewną część w ogóle tego. Czwarty element większej układanki i wygląda na to, że mamy dwa punkty umiejętności. Super. Cofnijmy się powalczyć trochę z tymi wilkami. Dobra, pięknie, precyzyjne strzały. No, są na dwa uderzenia. Ha, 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 pięknie, widzieliście to? Kurczę, nie ma takiego bestiariusza póki co jeszcze. Jestem ciekaw, czy on się pojawi może za jakiś czas. Na pewno fajnie by to urozmaiciło, jakbyśmy mogli coś poczytać, albo chociaż w formie takiego obrazkowego opisu, jak dotychczas rozmawiamy z tymi postaciami, żeby dowiedzieć się czegoś więcej o świecie gry i o tych właśnie przeciwnikach, których napotykamy na swojej drodze. Mieliśmy takie trolle, <laughs> nazwałem je trolle. Mieliśmy też, jak pamiętacie, te ptaki takie latające, które też nas atakowały w dosyć ciekawy sposób. No i mieliśmy właśnie te wilki. Przejdźmy sobie wyżej. O, wygląda jak jakaś świątynia, albo przynajmniej takie przejście. Znowu kolejne tajemnicze. Będziemy się rozglądać tutaj. O, proszę.
No to jest standardowy ten przeciwnik, ale on już był silniejszy. Na dwa strzały Aha. Dwa strzały potrzebowałem, żeby go pokonać. Te pierwsze, pamiętacie, pewnie był jeden strzał potrzebny. O, to jest zupełnie inny przeciwnik, nowy, to nie są tamte ptaki. Ale laserem tutaj strzela. Mamy jeszcze tego małego trolla, na 3 hity był. Dobra, ale z tymi punktami lecimy jak szaleni, słuchajcie. Weźmy apteczkę, mamy taką możliwość i uzupełnijmy sobie zapas. Czy gdzieś możemy tutaj się udać? Nie wygląda na to. Ale uzupełnimy sobie właśnie strzelanko. To na pewno, słuchajcie, nic nie ma. Spróbujmy może, co? <laughs> Ale się udało. O kurczę. No te lasery są mocne, wam powiem. No. I to, pamiętajcie, nie jest dobry sposób, <laughs> żeby się nimi zająć. Spróbuję jeszcze nam bardziej w nich postrzelać w takim razie. A i nie mam już broni. Dobra, poczekajmy, aż oni będą się już jakby przygotowani do strzału i wtedy ich znaczy wtedy zróbmy unik i zaatakujmy. Okej, a faktycznie on nam pokazuje, że tutaj coś mogło być. No, taki znak zapytania. Aha, trafił mnie. Ale to było fantastyczne. Tym razem nieźle to wykonaliśmy. No i oczywiście kolejny element układanki, ale słuchajcie, tutaj też wygląda, jakbyśmy mogli gdzieś przejść. O! Tego jeszcze wcześniej nie było. O proszę, mamy pierwszy klucz. A tymi kluczami możemy otwierać między innymi te drzwi, które mijaliśmy po drodze jedne. Pamiętacie na pewno to. Dobra, no świetnie. Tutaj czegoś więcej nie ma, nie ma. No naprawdę będziemy zaglądać w każdy kąt, bo jak widać tutaj sporo rzeczy jeszcze może nas zaskoczyć. O, jesteśmy chyba już blisko jakiegoś szczytu góry, bo zobaczcie, tutaj mamy już śnieg. Szczyt góry kojarzy mi się teraz tylko z jednym. <laughs> Z tą jakże trudną wspinaczką w Celeste.
No i ta muzyka, słuchajcie. Wiem, że się nią zachwycam. O, mieliśmy taką pułapkę tutaj, na którą nie możemy wejść. Ale tych przeciwników tutaj jest. No i właśnie, nie uleczyłem się, zanim tam poszedłem i to był błąd. Dobra, na szczęście system checkpointów nie jest jakiś bardzo, jakby to nazwać, karający. Dobra, chodźcie. Ale mi skasowali. Dobra, uciekaj, uciekaj. Słuchajcie, leczonko. No dobra, jeszcze jeden. Ale pięknie. Haha, pokonani i mamy mniejszy punkcik. Ale fajnie, naprawdę. Widać, że ta walka może rzeczywiście być wymagająca z czasem. Uzupełnimy sobie zapas apteczek. No, czekały dwie, akurat dwie nam brakowały, super. Miejmy nadzieję, że ten system checkpointów będzie taki przyjazny przez dłuższy czas. O, proszę. Tam możemy jakoś wejść? Na razie nie wygląda na to, może z góry. Albo czekajcie, jeszcze spróbujemy tutaj. Może jest jakieś przejście przez ten las, takie dziwne, tajemnicze? No na pewno nie takie, bo spadłem. Dobra, spróbujemy tam zajrzeć z góry. Czy to jest ten boss? O, Jesus. A, nie mam już strzelanka. Dobra, słuchajcie, musimy się uleczyć. Trafił mnie. Dlaczego nie mam strzelanka? Aj, wypstrykałem się jak idiota z tego. Jeszcze po magierzy. No nie, jest następny. Ale to chyba nie wygląda na bossa. Aj, zabrakło mi jednego strzału, żeby go dopaść. Dalej. A, świetnie. Słuchajcie, jeszcze ktoś tu leci. Aha. Są te ptaki. Dwóch za jednym strzałem. Pięknie. I ty też padaj. No jeszcze te wilki. Następny. Dobra. Najpierw tego. No, świetnie. Dobry jest ten pistolet. Uleczmy się. No, wymagająca walka tutaj była.
Trochę szkoda, że muzyka się nie zmienia w czasie tej walki, bo ona pozostaje taka sama. Mógłbyś jakiś fajny soundtrack włączyć, taki wiecie, taki może bardziej jakiś agresywny. O, mamy kolejny punkt fast travel. Okej, czyli te białe znaczniki to po prostu są punkty szybkiej podróży. To możemy iść w górę, ale bardzo mnie ciekawi, co tam było. Aha, niżej, czekajcie, to nie to? Nie, to jeszcze wyżej chyba musimy przejść, żeby tam dotrzeć. Aha. No dobra. Rzućmy okiem jeszcze tutaj na prawo. Nie ma żadnego dziwnego przejścia, nie ma. Ale to nie był jeszcze boss. Boss jest tutaj wyżej. Oho, i spodziewam się, że tutaj będziemy z nim walczyć. Ale mamy jeszcze zablokowane. Zobaczcie, tutaj jest coś do uruchomienia. O, nieźle. Wow, super, czyli ten rdzeń jest połączony jeszcze na, znaczy jest podzielony na więcej tych mniejszych takich rdzeni. No i mamy, słuchajcie, jeden, ale tak, były cztery, nie raz, dwa, trzy, cztery. Zebraliśmy jeden z tych rdzeni. No dobra, szukajmy dalej. Kolejne elementy. I miejmy nadzieję, że coś tam jeszcze ciekawego zaraz znajdziemy. Słuchajcie, tutaj jest przejście. Nie możemy tego otworzyć. No mamy jeden, a tutaj zobaczcie, tych elementów na tym jest dużo. 2, 4, 6, 8. To co, musimy mieć 8 tych części, żeby tutaj wrócić. No, spodziewam się backtrackingu faktycznie. I domyślałem się, że on tam będzie. Nie wiedziałem jeszcze w jakiej postaci. Tu są potrzebne z kolei 3, ale mamy tylko jeden. No dobra, czyli to nie jest ścieżka dla nas przynajmniej na ten moment. Wróćmy do góry i pójdziemy sobie zobaczyć, co jest po lewej stronie.
Ciekawe, jak ten boss będzie tutaj wyglądał. No pewnie się tego dowiemy za jakiś czas. Może jeszcze nie teraz, ale może już niedługo. Aha, dobra, tu jest jakiegoś rodzaju teleport. Czy robocik nam coś podpowie? Jakieś ukryte półki? Na razie nic na ten temat nie wiadomo. No to możemy uruchomić. Dobra, zaraz to uruchomimy. Ja jednak jestem ciekawy bardzo, co jest tutaj. Bo widzieliśmy to przecież z odległości. Haha! No co innego mogłoby tu być? Mamy trzeci punkt. No kurczę, robimy się bogaci, jeśli chodzi o te punkty. Tu jest jeszcze jakiś dziwny zakamarek. Okej, dobra, wiecie co? Wygląda na to, że to będzie jedna ze ścieżek, które będziemy musieli później odwiedzić. Cofnijmy się może jednak tam do góry i spróbujmy wykorzystać ten teleport. Chyba tak mi się wydaje, że to jest teleport. A co to? Widzieliście, jeszcze jedna skrzynka. Coś mnie tutaj biło? Aha, nie, spadłem, okej. Wow! No nieźle. Dobra, zjeżdżamy tutaj. No to wygląda jak te zapadające się. No tak, powiedziałem, że wygląda, oczywiście. <laughs> Oczywiście spadłem, ale nic to. O proszę, było kolejne przejście. Tak też to wyglądało. Nie możemy tu niczego przełączyć, nie. A co to jest? Wygląda jak cień. No dobra. Idźmy tutaj. Aha. No to do walki. Dobra, pokonani. Ale świetnie to zrobiłem. Piękny unik.
No ale zaraz nie będę miał tych amunicji. Aj! Sięgnął mnie. Słuchajcie, mam ostatni strzał i ostatnie żyćko. Uleczmy się najpierw. Nie mam już apteczek. To jest dość niepokojące. No i kurczę, nie trafiłem, nie? Dobra, nie mamy czegoś do zniszczenia tutaj, żeby odblokować sobie te strzały. No nie mamy. Dobra, schowajmy się tu. Aj, trafił mnie. Znowu mnie sięgnął. Okej. Pokonani. Co jest grane? Ale dostał. I ty też giń. Uff, no powiem wam, że szybcy są ci przeciwnicy. Trzeba kombinować z tym unikiem. No ale fajnie, podoba mi się to naprawdę. O, tu proszę, coś możemy przełączyć. O, a zabrałem apteczkę. Rewelacja. Wygląda jak jakieś laboratorium tajemnicze. Może jest coś do przeczytania tutaj? Nie ma. Ale za to tutaj mamy coś do roboty. Słuchajcie. Wow. No nie przygotowałem się na to. Na szczęście checkpointy rozpieszczają. Aha, po pokonaniu każdego przeciwnika pojawiają się nowi. To był nowy rodzaj, jakiś glutek. Aj. Nie mam już apteczki. A jest ból, bo nie mam apteczki. Naprawdę nie fajnie. Więc będę musiał dobrze unikać strzałów. No, pięknie dostał. O, spadł. No jest to jakiś patent. Mam jedną kulkę, jedną kostkę życia i trzech trolli. Myślicie, że jesteśmy w stanie to zrobić? Musimy, nie? Cholera.
<laughs> Było blisko. Dobra, zaplanujemy to jeszcze jakoś inaczej może. Wyświetlmy HUD-a. Mamy 3 na 5 kostek życia, mamy pełne ammo. No dobra. Zniszczmy tych na początku, bo oni się tutaj będą pojawiać. Dokładnie. Ten jest niebezpieczny. Co to są za dziwactwa? O, na szczęście ten był dosyć niecelny. Spoko. No nie, znowu jedna kostka życia i 3 trolle. Niemożliwe. I tam jest jeszcze ptak. No nie, no przeginka, nie? Dobra, wpadajcie do dziury. Haha, no i tak sobie poradziliśmy z tymi trollami. Pięknie. Mam nadzieję, że będzie tutaj gdzieś apteczka. Cholera, nie ma. Jest punkt umiejętności. I cały, mamy już 4, no naprawdę chyba rozbijemy bank w tym <laughs> sklepie. O kurczę. Ale dajcie proszę żyćko. Nie no, bez żyćka sobie tutaj przecież nie poradzę, no kurczę. Puh, no co jest? Ale dramat. Ale no nie! No dobra, no co, no to już checkpoint tak nie rozpieścił jak poprzednio. Dobra, szybko się z nimi musimy tutaj rozprawić teraz, bo nie ma czasu na pierdoły, słuchajcie. Narka. No chodźcie, chodźcie. Pięknie. Nie można było tak od razu.
W niektórych tych skrzyniach czają się takie pajączki, które widzieliśmy na początku. Ale co to za dziwny obiekt w ogóle schowany w górze? No dobra, to spróbujmy tędy. Tego koleżkę tutaj trafimy. Mamy dwie kostki. Nie spieprzmy tego. Jedna kostka. O, ale jest apteczka w końcu. Uff. Trochę mi ulżyło teraz, jak ją znalazłem. Ale to nadal. O, zobaczcie, tutaj był przycisk. Ha! Uzupełniamy zapasik. To mi się podoba. Ale słyszeliście ten dźwięk? Jak podchodzę do tego, to jest taki dziwny dźwięk. Jakby swego rodzaju energią to emanowało. No dobra. Okej. Tu mamy strzelającego. Tu mamy tego ptaka. Jak na to stanę, to pewnie się odblokują, co? Aha, nie, tu się może ktoś pojawić jeszcze. Dobra, dojedźmy go. Ale to było dobre. Narka. No, so nice. Teraz mnie trafił. Dobra, ty mi nie podskoczysz. Wow! Nie spodziewałem się, że to się zapada. No, żegnajcie. No, pięknie ten zeskoczył i narka. No, nie wierzę w to. <laughs> A dlaczego się nie uleczyłem? O, całe szczęście odtąd. Dobra, dawajcie te apteczki.
Leczymy się i... No i wkraczamy do walki ponownie. Spoko, aj. Nie tak. Dobra, ciebie już nie ma. Tymi laserami tutaj ciepią. Tam się pokusiłem wcześniej na tą apteczkę, ale to chyba jest jednak lepszy sposób. A, narka. Jeszcze ktoś? O nie. To wszystko się zapada, ale czy... O kurczę. A jeszcze, no to tak. Tu jest zablokowane. Co to był za silny przeciwnik? Ale ich tu było, co? No dobra, tu jest pięść. Innego z olbrzymów, czy to jest ten, który był uwieszony tam? Tego się nie dowiemy pewnie. Zastanawiam się, czy czegoś tutaj nie ma już, no. O, coś tu słychać, jakieś dźwięki. No dobra, idźmy dalej. O proszę. Mamy drugi element światła. Rzućmy okiem. Wygląda na jakieś przejście jeszcze. O, dobra. Ile mam żyćka? 3. Ja musiałem to sprawdzić. Dobra.
No i tak. Wygląda na teleport. O, proszę, przerzuciło nas tutaj. Czy możemy skoczyć na to drugie? Nie możemy. Jedyne co, to możemy stąd zejść. No dobra, słuchajcie, myślę, że tutaj sobie zakończymy ten odcinek drugi z gry Hyper Light Drifter. Zdecydowanie więcej walki niż w poprzednim materiale. O ten wstęp, to wprowadzenie było faktycznie takie, żeby nam pokazać, z czym to się je. A teraz już no musimy się nagimnastykować. Mamy dużo punktów umiejętności. Jestem bardzo ciekawy, jakie będą miały wpływ na rozgrywkę, jakie rozdysponujemy w tych sklepikach. No i co? Dzięki za oglądanie. Napiszcie komentarz pod filmem, co sądzicie o samej walce, bo wydaje mi się ciekawa i naprawdę będzie wymagająca, jeśli ci przeciwnicy będą coraz trudniejsi. Kliknijcie łapkę w górę pod filmem oraz zostawcie subskrypcję na kanale. Klikając w dzwonek dostaniecie powiadomienie o nowym filmie. Tymczasem żegnam się z wami. Cześć!